Kończy się lipiec, a to oznacza, że wakacje na półmetku. Dlatego w tej wakacyjnej scenerii w centrum Katowic postanowiliśmy zapytać, jak minął lipiec i jakie mają plany na sierpień.
Mamy wakacje, to mamy teraz cały rok. Calutki rok, bo na emeryturze to non stop wakacje.
No ja jestem właściwie na emeryturze przez dwa lata, od dwóch lat już, także wakacje mam cały czas. Ja spotkam się ze, ze znajomym, ale raczej nikt nie przyjeżdża. Byłam już na wakacjach. O, okolice Radomia, Wola Bródnowska, Wieniawa właśnie.
I udane?
Tak, tak, bardzo udane.
No, plany są takie, żeby... Nie wiem, jakie mam plany, naprawdę.
Jakiś wyjazd jest.
Tak, i w góry.
A wakacje? A, to w nas є праця, то нас, нас зустрінуть.
No nic, w sumie praca, <laughs> urlop dopiero we wrześniu, także no polskie morze na pewno. Bo jeziora w tym roku poszły tak w górę, że nawet nie ma sensu.
Ja na razie jadę na szlak beskidzki przejść, więc y, przepadnę w górach na trzy tygodnie.
Przyjechałem do Katowic do pracy, wcześniej pracowałem w Mazowieckim. Całe wakacje zlecą mi na pracy.
I ostatnio cały czas właśnie też praca, ale też są jednak inne rzeczy, inne tego typu na przykład imprezki, więc nie ma źle, nie ma źle.
A jak Wam mijają wakacje i co macie jeszcze w planach? Zachęcamy do komentowania.